Biedronka Pięciokropka zgubiła kropki. Pewnego słonecznego dnia Biedronka Pięciokropka postanowiła pójść na spacer. Przechadzając się po łące, spotkała swoją przyjaciółkę Ważkę Olę. Witaj, Olu, jak się masz? Przywitała się. Dzień dobry, Pięciokropko, odpowiedziała smutno Ważka. Dlaczego jesteś taka smutna? Zapytała Pięciokropka. Zgubiłam okulary, a bez nich słabo widzę. Nie smuć się, poszukamy ich razem. Na pewno się znajdą. Ważka wraz z Biedronką rozpoczęły wspólne poszukiwanie okularów w gęstej trawie. Nagle Pięciokropka zawołała: Mam je, znalazłam twoje okulary. Ważka uściskała Biedronkę, dziękując jej za pomoc. Ani Pięciokropka, ani Ola nie zauważyły, że w trakcie poszukiwań okularów Biedronka zgubiła jedną ze swoich kropek. W pobliżu przylatywał motylek Tęczuś. Pięciokropka zapytała: Dokąd lecisz, Tęczusiu? Odwiedzić ślimaka Zygzaczka, Pięciokropko. Czy chciałabyś polecieć ze mną? Tak, bardzo chętnie go odwiedzę. Zróbmy wyścigi. Kto pierwszy doleci do domku Zygzaczka, ten wygrywa. Do zobaczenia, Olu. Uwaga, startujemy! Podczas szybkiego lotu Biedroneczce odpadła kolejna kropka, lecz przejęta wyścigiem nie zauważyła tego. Ojejku, a któż to tak pędzi zupełnie jak szybowiec? Zastanawiał się ślimak. Biedronka i motylek wylądowali jednocześnie na trawie. Remis! Zawołali uradowani. Witajcie, przyjaciele, powiedział Zygzaczek. Witaj, Zygzaczku, odpowiedzieli Biedronka i motyl. Co robisz? Zapytała Pięciokropka. Sieję nasiona sałaty. Pomożesz mi? Przykro mi, Zygzaczku, a ja muszę już lecieć, oznajmił motylek Tęczuś. Do widzenia. Ja ci pomogę, Zygzaczku, zaproponowała Biedronka i zabrała się do pracy. Nie zauważyła tylko, że wraz z nasionami sałaty wpadła do jej z dziurek w ziemi także i kolejna kropka. Po skończonej pracy ślimak powiedział: Dziękuję ci za pomoc. Bez ciebie zajęłoby mi to znacznie więcej czasu, Pięciokropko. Cała przyjemność po mojej stronie, powiedziała Biedronka. Pożegnała się ze ślimakiem i pomyślała: Troszeczkę zgłodniałam przy tej pracy. Polecę do pszczółki Jadzi po pyszny miodek. I poleciała. Witaj, Jadziu. Pomagając ślimakowi, strasznie zgłodniałam. Czy poczęstujesz mnie swoim miodem? Oczywiście, właśnie przed chwilą upiekłam ciasto miodowe. Proszę, siadaj, a ja przyniosę dwa talerzyki. Dziękuję, powiedziała Biedronka, sięgając po ciasto.
To ciasto jest naprawdę przepyszne, Jadziu. Cieszę się, że ci smakuje, Pięciokropko. Upiekę go z pewnością więcej, gdy pomożesz mi pozbierać trochę nektaru na miód. Pszczółka Jadzia i Biedronka poleciały na kwiatową łąkę. Zbierając nektar, nie zauważyły, że kolejna z kropek Biedronki przykleiła się do płatków jednego z rumianków. Po zebraniu nektaru Jadzia zabrała go do ula, a Pięciokropka poleciała do stawu troszeczkę się ochłodzić. Nad stawem żaba Rechotka skakała po kamieniach. Przyłącz się do mnie, Pięciokropko, zawołała Rechotka. To świetna zabawa. Biedronka posłuchała przyjaciółki i już po chwili bawiły się naprawdę wspaniale. Tak wspaniale, że żadna z nich nie zauważyła, gdy ostatnia z kropek Biedronki wpadła do wody. Na dźwięk radosnego dźwięku, śmiechu Biedronki i żabki, nad staw przyleciała ważka Ola, za nią motylek Tęczuś i pszczółka Jadzia, a po jakimś czasie dołączył do nich ślimak Zygzaczek. Wszyscy razem dobrze się bawili. Gdy się zmęczyli, postanowili odpocząć. Przysiedli na trawę. Nagle ważka Ola spytała: Pięciokropko, a gdzie są twoje kropki? Faktycznie na twojej sukience nie ma ani jednej kropki, zauważył Zygzaczek. Zgubiłam swoje kropki, powiedziała smutno Biedronka i zaczęła płakać.